Nie tak.
I co, biją
Materia przejdzie.
Dobra, i spoko, spoko. Tak, tak jak teraz.
się jeszcze na tej Ukrainie?
Tak, no biją się na tej Ukrainie. Haniu, właśnie <clears throat> jeszcze raz powrócimy, bo kiedyś cię rozpytywałem. I ty, tak, włączę.
Włączyłeś już?
Ty to pochodzisz, nasze piękne polskie ziemie, dzisiejsza Ukraina, prawda? To, Związek Radziecki, Ukraina. To było równe miejscowość, jak to się nazywało?
Parcelacja.
Parcelacja, a wioska się nazywa Kolonia.
Kolonia, parcelacja.
Kolonia, parcelacja. I do jakiego miasteczka tam było najbliżej, pamiętasz?
Powiat Werchy.
Werchy powiat, tak?
No, i Karpiłówka, wieś też.
I Karpiłówka tam razem. W tej wiosce dużo was było?
9 numerów, a jeden Ukrainiec.
9 numerów. Jeden Ukrainiec tam z wami. I żeście żyli tak jak brat z siostrą, prawda?
No,
Czyli normalnie tak dobrze żyli byłoby.
dobrze żyli.
Czy mieliście jakieś wskazówki ostrzegawcze, że coś tam może być?
Nie, no słyszeliśmy, że tam Polaków biją, na Wołyniu biją, a tato mówił tak, a oni chcą, żeby my uciekli, bo by wszystko zabrali.
Mhm.
Nie wierzę. Mówi, za co nas będą bić? Ale
Tak, no bo byliście normalnie, pracowaliście, podatki płaciliście, prawda?
no, podatki, ziemia była kupiona swoja, nie?
Ziemia. Jak wy żeście się tam znaleźli? To znaczy ojciec twój, tak, czy matula tam się pobrali, tak?
Jak moja mama i tato pochodzili z Krakowskiego, wieś Wilkowisko koło Limanowej.
Mhm.
No i potem wyjechali na Ukrainę. Tato był na wojnie, dostał sądnictwo wojskowe od Piłsudskiego, 6 hektary. No i 6 hektary tu sprzedał i tam kupił. To było 12 hektary, nie?
Aha, rozumiem.
No i tam żyli.
I było wszystko spokojnie, bo...
No, było spokojnie, a później jak się zaczęła wojna, to Ukraińcy zrobili swoje te bandy i Polaków mordowali.
Ale powiedz mi, Haniu, taką rzecz, bo to jest to dla ciebie przeżycie, które tobą wstrząsa. Ja się wcale nie dziwię, bo ja sobie nie wyobrażam tracić najbliższych, tracić ojca, tracić matkę, prawda? Ale ty mówisz bili, bo u was to było to nazewnictwo bili.
No.
Co rozumiesz pod tym względem, że bili?
No co ja mogę rozumieć?
Jak bili, jak słyszałeś, że bili, to znaczy co? Zabijali, tak?
Zabijali, no.
W jaki sposób to robili?
Ale jaki? Oni nie strzelali, tylko bagnetami w głowę, czy sikierami, czy czym tak, no, czy pałki, no i tak mordowali.
Czy pałki jakieś tam? I co?
I pomordowali, a potem porzucali do studni, do kopców, pozakopywali już.
I to wszystko, i oczyszczyli, oczyszczyli. Jak oni to dzisiaj nazywają, to robactwo, oczyszczali.
Oczyścili. No.
Wczoraj słyszałem w radiu, że tak Tak powiedział ten jeden z dziennikarzy ukraińskich, tych przedstawicieli, że oni tylko z robaków, z robactwa oczyszczali teren.
No, no widzisz. No i widzisz, no, na ludzi powiedzą i przyjaciele, pomagają im Polacy.
Jest to przykre, wiesz co?
No,
I teraz się człowiek zastanawia, kto jest bardziej przyjaciel, czy ruski, czy Ukrainiec.
dla mnie Ruski wymordował dużo też oficerów, no wszystko.
Katyń, tak, tak, to jest...
Ale dla mnie to Ruski lepszy jak 100 razy jak Ukrainiec. Bo jak było już po wojnie, trzeba było jechać do Polski, to Ruski się zaopiekował i do stacji Polaków podwoził, żeby Ukraińcy nie napadli.
Mhm.
No, a Ukraińcy tylko patrzyli, żeby gdzie zamordować jeszcze.
Haniu, ale powiedz mi taką rzecz, bo rzeczywiście to było... Ty miałaś ile wtedy lat?
A ile ja miałam jakieś, pewno jakieś 13, 14.
13 jako dziewczynka, już podlotek taki można powiedzieć, prawda?
No, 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 no.
I co? I to było w dzień, rozumiem chyba, prawda? Czy w nocy?
Rano.
Rano to było tak.
Jeszcze niektórzy spali, niektórzy wstawali.
I co? Co was obudził? Co się stało takiego, że...
Tak, najprzód wzięli tam w Majdanie, wymordowali Polaków. I z naszej tej kolonii furmanki wzięli. I wzięli dwóch chłopów do tych furmanków.
Mhm.
I te chłopi nie wracali z tymi furmankami. I rano,
Bo razem z nimi zamordowali.
no to ja opowiem.
Tak, tak.
No i rano mama wstała i budziła nas, żeby do roboty wstawać, a ja mówię, pójdę do sąsiada, dowiem się, czy przyjechali z tej podwody.
Mhm.
No i mama poszła. Mama poszła, jak mama poszła, tato klepał kosę, a my kawałek tego od drogi mieszkali. A one jechali, te Ukraińcy, i stawali na koniach i patrzyli się. I dali, a u sąsiada tak jakby garczki tu, pach, pach, tak strzelało. A i ludzie zaczęli krzyczeć.
Mhm. Słuchaj, ale ty słyszałaś ten jęk czy coś?
No pewnie, bo to niedaleko, no tak jak do Kapały było, tylko taki kępa krzaków rosła, tak zasłaniała.
Tak, bo to jęk jakiś, bo Boże, o Jezu, tak. Tak. Krzaku, bo rozumiem. Tak, tak.
No i mówimy do taty, tato, Polaków mordują, uciekajmy. I ja z bratem schowałam się w tytoń, dwie były zagony, a tato uciekł do krzaków i siostra uciekła do krzaków i brat.
Dwa zagony, tak.
No oni przyjechali na podwórze i słyszę, mama krzyczy, sąsiady krzyczą, jęczą. I tu słyszę, że już tato jęczy.
Słyszałaś tam, o Boże, coś takiego, tak?
No, no. No pomordowali, pozjeżdżali się na podwórze. I jeden mówi tak,
Żeście to widzieli, obserwowali cały czas przez ten tytoń, przez ten...
no słychać było przecież bliziutko.
Tak.
No i mówię tak, czegoś ty podchodził, jak widziałeś, że kosę ma. Pewno tato gdzieś trącił go jakiegoś.
Mhm.
No i obszukali, mówią, tyle uciekało i nie ma nikogo. Tylko co tatę jednego, a mama była u sąsiadów. A tu mówi, tyle było na podwórzu, a nie ma nikogo.
Mhm.
Ja do brata, brat tak ciężko oddychał, to ja mu buzię zamknęłam ręką.
Tak.
Ale później wypuścili świnie z prosiakami, ja mówię, to wstańmy, niech nas zabiją, bo świnia jak znajdzie, to i one znajdą. A brat mówi, nie, jeszcze poleżymy. No i my poleżeli,
Jezu. Nie wyobrażam sobie takiego myślenia, wiesz?
one się porozchodzili, no i my wstali i na drugą wieś poszliśmy. Tam była siostra tej Zuzi, matka, co w Warszawie jest.
Mhm.
A tutaj pomordowali, porzucali, siostrę zabili, zamordowali, troje dzieci, jedno takie było malutkie, jeszcze niechrzczone, to szwagier jak uciekł do krzaków, to mówili tak, żeby tylko chłopów mordować, a kobiet nie.
Mhm.
No to szwagier uciekł. Jak uciekł szwagier, oni przejechali, szwagier się wrócił. No to siostra już i te dzieci byli zabite, zamordowane, a to malutkie miało szyjkę przebitą i płakało. To on wziął wodę i ochrzcił to dziecko.
Mhm.
Ochrzcił i patrzy, już wracają te Ukraińcy. Jak wracali, to wtedy rzucali do studni, gdzie było.
Mhm.
Żywy, nieżywy, jaki był, to rzucili do studni.
Mhm. Mój Boże, to jest nie do przemyślenia.
Tak. No.
I posłuchaj, czyli wy żeście wrócili jeszcze do tego swojego domu, czy to już wtedy ostatni raz już wyszłaś stamtąd, uciekliście po prostu i ten obraz pozostał taki w pamięci, prawda?
Już nie wrócili. Ostatni raz. No. I już się nie wrócili. Tak, no.
Obraz krzyku, jęków, prawda, i tak dalej.
No.
Czy palili też zabudowania, czy coś?
Od razu nie palili, ale teraz jeździła ta z Warszawy, to mówiła, że wszystko spalone, że las rośnie.
Las to wszystko wyrównane, wy tego i że śladu nie ma i tak dalej.
No, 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 no.
Posłuchaj, a jak żeście tam poszli na tą drugą wioskę i co dalej? Z tej drugiej wioski, ta druga wioska to była w odległości jak do Sarbic, czy jak do Okuszna w takiej odległości?
A była dalej jak do Opuszna.
Dalej jak do Okuszna, rozumiem.
No, no to tam tylko była siostra, jedni Polacy, tak Ukraińcy byli. No i uciekliśmy od razu do lasu, pobyliśmy w lesie, potem szwagier poszukał partyzantów, poszliśmy do partyzantów i partyzant, Wanda Wasylewska się nazywa, i opiekowała się Polakami.
Mhm.
No i tak do lasu później my poszli, w lesie my siedzieli całą zimę, no już na lato skończyła się wojna.
Całą zimę siedzieliście, to jakieś co, jakieś ziemianki były?
Nie, takie z gałęzi budy były porobione.
Bo już to był koniec zimy, tak? Pewnie cała zima była, ale to dzięki Bogu chyba nie była taka ostra zima.
Cała zima. Ostra była, ale jakoś to człowiek przeżył.
Co człowiek walczy o życie, to jest tak.
No. Nawet nie wolno było palić ognia, bo jak samoloty niemieckie zobaczyli dym, to zaraz bombardowali.
Tak, to od razu jako partyzanty
No bo że to partyzani.
Są.
I tak żeście przekoczowali, prawda, że jak później się znaleźliście, że tutaj do Polski, żeby...
A później to repatrianci się nazywali, dawali takie papiery ruskie, no i wysyłali do Polski.
Mhm. Ale to już jak było zakończenie wojny w 1945 roku, prawda?
Wojny, już jak ruskie, no, jak ruski przyszedł.
W 1945 roku. Czyli tak na tułaczce, można powiedzieć, ze 2 lata spędziłaś chyba, prawda?
No, no.
No bo to tak było, w 1943 to był cały ten pogrom, tych na Wołyniu, tam te wioski różne i tak dalej, rżnęli i tak.
No.
I Haniu, teraz powiedz mi taką rzecz. Przeżyłaś tyle z dziecinnych lat, no pamiętasz i młode, fajne lata, prawda? Człowiek człowiekowi wybaczy. Czy jesteś w stanie im wybaczyć dzisiaj?
Nie. Mówi ksiądz, żeby wybaczył, ale ja nie wybaczę nigdy, nigdy.
Bo jak można wybaczyć, kiedy rodziców zabijają, kiedy dzieci zabijają?
No. I siostry, i dzieci, i wszystkich Polaków, no daj spokój, no.
I widzisz, to co ja już mówiłem, że dzisiaj, gdzie można by, gdzie oni dzisiaj są tam faktycznie, jako Ruscy teraz mówią, banderowców trzeba niszczyć.
No. No.
Powinniśmy się przyłączyć, kurczę. <laughs> Ale taka sytuacja, wiesz, że mój Boże kochany, jest to sprawa ciężka na tyle, że sprawa sumienia.
No.
Ale to są ludzie, to są nie ludzie, fałszywi ludzie po prostu.
Fałszywy on będzie z tobą dobrze, a z tyłu noża ci włoży w plecy.
A ten, co mówiłaś, jeden mieszkał wtedy w waszej kolonii, w tej parcelacji.
No. No.
Czy mieliście jakieś to, że on był coś tam, czy znaczy,
On z nami bardzo dobrze żył, ale z sąsiadem jak się raz kłócił, to powiedział tak, niedługo z was będą konserwy robić.
czy to było pierwsze ostrzeżenie? Nieświadomie to powiedział, w nerwach.
No, no.
Bo miał zakazane prawdopodobnie, ale w nerwach to powiedział, tak.
Widocznie. No.
Bo banderowcy przygotowali, przecież to było normalnie.
Właśnie.
Także naprawdę daj Boże wszystkie, bo życie jest najważniejsze, prawda, ludzkie. I to, co porobili, dzisiaj ich zabijają. Czy mamy powiedzieć, niech ich wyżynają?
No.
Jako człowiek, jako ludzie nie, ale podświadomie jest ta nienawiść i tak uczyniłeś i tak zgiń, kurczę. Fajne, dobra, dzięki serdeczne. To starczy, bo nie będziemy tutaj cię przemęczać.